Siemanko, z tej strony TheUnbox Tigerr. Internet mi się akurat skończył, wrzucę ten filmik później, nagrywam. Dzisiaj jest... Jest dzisiaj wtorek. What the fuck, siódmy? Trzeci? A nie! Czekajcie. Zrobię krótkie cięcie, zaraz do was wracam. Tak więc jestem, jest dzisiaj drugi luty dwa tysiące siedemnasty rok. Wrzucę to jutro, nie wiem kiedy, może jutro, może pojutrze, kiedy będzie mi się chciało. Tak więc zapraszam was na opening. Uzbierałem dla was tyle skrzynek Pika Knives, tyle Drake oraz tam jakieś gówno. Czekajcie, zrobię krótkie cięcie, bo ktoś idzie. Tak więc wracam do was za chwilkę.
Ale jak się nie ma, to
Tak więc witamy. Otwieramy pierwszą paczkę Pika Knives za darmo. Oj. A no, wyłączyłem dźwięk. Dziękujemy, zlecenie przyjęto do realizacji. Usługa się z miejsca zostanie włączona. Poczekaj na S M S z potwierdzeniem. Tak więc za chwilkę będę miał internet i będę mógł nareszcie coś zrobić. Kurde, nie chce mi się tego opanować za dużo. O, i mam dla was konkurs. Do wygrania jest Karambit, Karambit Knife Crimson Web, Factory New ze StatTrakiem oraz M dziewięć Bayonet Crimson Web Factory New ze StatTrakiem. Jeżeli mam tutaj Tigerowski trzydzieści jeden chyba. Wejdziecie tu, zaproś do wymiany i klikacie sobie tutaj, macie takie coś losowy gracz. No i dodaj oto auto wybieranie, no i wtedy jak na mnie natraficie, no to dam wam taką koskę. Brak środków na koncie, bezsłynny konto wpiska odbiorcy i a odbiorca otrzyma prośbę o kontakt. Aha. Tak więc mam już zero złotych na koncie. X D. <laughs> A miało być coś tam dla Rolesika. Nie udało się. No więc kolejny Pika Knife. Otworzymy sobie dzisiaj tylko Pika Knifesy. Zobaczymy, co z nich dobrego dropi. No a nie może ten karabin w Marble Fade wpaść, to nie? Wale, wale w ich kosy. Dobra, wszystkie będę zatrzymywał. I wtedy upgrade'ujemy skiny i zobaczymy, którą kosę uda mi się upgrade'ować. O! Huntsman Knife Crimson Web. Dobre, pomarańczowe. Dobra, ona jest dobra, droga. Kosztuje sześćdziesiąt dwa tysiące. Tak więc upgrade'ujemy sobie na Lora. trzy, dwa, jeden. Nie udało się. A spróbujemy Pika Knifesy upgrade'ować na Bayonet Knife Autronic. trzy, dwa, jeden. Nie udało się. To jeszcze jedną spróbujemy. Jak się nie uda, no to będziemy próbować tak długo, aż się uda. X D.
O, te są ładne. Drogie. Mogę sobie kupię nogie. Jest! Udało nam się! Jeszcze raz. Są jakieś lepsze tu. Tak, są na milion sześćset moje rękawiczki, które już dropnąłem. Tak. Nie! Nie, zaraz się potnę mydłem wpłynie. No nie! Tylko tracę skrzynki. Dobra, weźmiemy tą. Serio zamienimy na takie gówno. No i nie udało się. Kurde, wkurza mnie to. Ulepszenia mam wszystkie. Radzę wam kupić Golden Hair, iluminację okularki, złoty łańcuch, papieroska, elektryka i wingsy. Taką kosę sobie założycie, takiego pinsa. No, tak więc widzicie. Jeszcze tylko mi brakują te jedne rękawiczki. Spróbujemy wydropić. Rękawiczki. Otworzymy sobie pięć na raz i spróbujemy. O, a no, zapomniałem powiedzieć. Doszło takie coś, że można pięć skrzynek na raz otwierać już dawno temu, a w skrzynce można do, zdobyć skrzynkę. Tak więc dlatego mam tyle pika knifesów i to są za darmo, bo otwierałem skrzynkę za dwieście pięćdziesiąt kafli i zdobyłem od razu ścianę. O taką ścianę sobie samych tych pika knifesów. A i miałem jeszcze ścianę Dragon, Dragon Lore w M F Talking. Dzisiaj rano go otwierałem. Piłem, piłem kaw, kawę i chuj. Zacząłeś korzystać z pakietu internetowego. Jest! Tak więc, dobra, to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie, był ze mną Masełko.
Siemanko.
No, tak więc sorry, że się nie przywitałem na początku, ale wkurzył mnie ten play, bo za dziesięć złotych, bo mówili, że dziesięć złotych za pięć. A ja myślałem, że to jest, że dziesięć złotych dadzą, a pięć złotych zeżrą. Czyli będę miał piętnaście na koncie. A tu dziesięć złotych wzięło i dało tylko pięć. Tak więc dzięki za oglądanie. Jeszcze raz. Był tutaj TheUnbox Tigerr. Tak więc trzymajcie się. A L mała strzałeczka, pozdrów. Wbijajcie też na kanał Roles i dodajcie go na snapie. Możecie mnie dodać też na Skype'ie TheUnbox Tigerr. W Unbox Spacja Tigerr. Tak jak mam na YouTubie, nie? Heheszki. Ej, patrzcie, mam taki znaczek na tych YouTube'a. Tak więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, na razie.